Czy energia stanowi duży koszt i czy dla was jest to istotny koszt taki na bieżąco dzisiaj?
Dokładnych liczb tutaj z wiadomych względów podać nie mogę, ale też um, uważny czytelnik sporo może wyczytać ze sprawozdania finansowego, więc też nie przesadzajmy z tymi tajemnicami.
Nie podasz.
No myślę, że jak na firmę um, usługową, bo jednak Play taką jest, no, więc to tak intuicyjnie nie powinno być aż tak dużo, e, to jest to dla nas bardzo materialna pozycja kosztowa. Mówimy tutaj o zużyciu rocznym e, ponad czterysta gigawatogodzin i około pół miliarda złotych kosztu rocznie. Mamy kilkanaście tysięcy punktów poboru energii. Każda, każda stacja to oddzielny punkt. Oczywiście sieć ta fiksowa również zużywa energię nie, nie tyle co mobilna, ale jednak to tam dokłada tą swoją cegiełkę. Z jednej strony mamy różne nowoczesne technologie i tam wprowadzamy takie urządzenia, które wykorzystują oczywiście A I, optymalizują to zużycie, żeby się wyłączała stacja wtedy, kiedy, wtedy, kiedy ludzie nie korzystają, żeby to było optymalizowane, ale z drugiej strony sieć pięć G, C-band, który tak wszyscy lubimy, bo znacznie ten zasięg poprawia, te stacje zużywają dużo więcej energii niż sieć cztery G.
No bo A I. Ale wiesz, to może też wynika z tego, że my jako ludzie no zawsze tam klikamy w te urządzenia właśnie i chcemy, żeby one zawsze miały odpowiedni zapas energii. A jakbyście, jakbym teraz zapytał, żeby porów-, pokazać porównania, nie?
Dokładnie tak.
I, i trochę inną perspektywę, mm, Tomasz, ciebie. Czy, czy, te, czy te liczby, które podała tutaj, e, Beata, czy to dla ciebie są jakieś znaczące? Czy...
Drobiazg pewnie. <laughs>
E, e, oczywiście, że są znaczące. E, ja może się przedstawię, jestem z biznesu stalowego. E, zajmuję się produkcją stali z materiału z odzysku, czyli ze złomu stalowego. Są generalnie dwa procesy, jeden z rudy żelaza, drugi ze złomu. Ten proces ze złomu, pomimo że jest mniej energochłonny niż powiedzmy produkcja z rudy żelaza, to niemniej jednak w kosztach całkowitych przerobu tego złomu, czyli tak naprawdę przetopienia, a przetapiamy około dwóch milionów ton rocznie, tak do dwóch milionów ton, no to jest pozycja taka jak tu zajmująca powiedzmy kilkadziesiąt procent całego kosztu yy, przetopienia. To jest wielokrotność tej kwoty. <laughs> Jest to pewnie kilkaset milionów również w skali, w skali roku. Mówimy o energii elektrycznej, tak naprawdę jeszcze jest innego rodzaju energie są zużywane, bo i w postaci gazu, i inne. Są dwie główne technologie produkcji stali, właśnie jedna z rudy, druga ze złomu. Ta ze złomu zużywa tam, no, ja jestem finansistą, może nie technologiem, ale pewnie około co najmniej czterokrotnie mniej energii niż produkcja z rudy żelaza, więc proces jest tym, który jest tak naprawdę naj, naj, najmniej zużywającym.
Natomiast y, oczywiście wewnętrzne też y, procesy pozwalające na oszczędność tej energii elektrycznej. W zasadzie z roku na rok jakiś tam rekord bijemy, jeżeli chodzi o spadek konsumpcji tej energii elektrycznej. Ale tak realnie rzecz biorąc, nie ma nie tylko w Polsce, ale w ogóle nie ma na świecie technologii, która by była, powiedzmy, konsumowała mniej tej energii na produkcję tony, tony stali.
Jesteśmy trochę mniejszą firmą, pewnie zużywamy gdzieś połowę tego wolumenu energii elektrycznej jak firma C M C. To są w dalszym ciągu bardzo, bardzo duże ilości, bo mówimy tutaj gdzieś tam o prawie pół procencie krajowego zużycia energii elektrycznej w ogóle.
Mhm.
Prawda? No, podejrzewam, że kolega jest odpowiedzialny za około procent, procenta. A tu mówimy o całym zużyciu, również tej energii, która tutaj napędza nam mikrofony. Jestem zaskoczony tak dużym zużyciem energii tutaj w firmie Play. To jest bardzo ciekawe.
Ja też.
Ale tak, żeby już jakby nie powtarzać tego wszystkiego, to no, są pewnego rodzaju granice. Nie da się zejść poniżej pewnego wydatku energetycznego, bo żeby móc stal poddać jakiejś obróbce, a wcześniej ją wytopić, no to trzeba ją doprowadzić do określonej temperatury i tu pewnych rzeczy się po prostu nie przeskoczy. Istotniejsze jest, myślę, nie tyle, ile my będziemy zużywać energii elektrycznej, bo zależność między bogactwem, poziomem życia danego kraju, a ilością energii zużywanej jest po prostu jednością. Nie ma bogatych krajów, w których energii zużywa się mało. Natomiast pytanie, jaka ta energia może być? Czy ona może być energią, czy musi być brudną energią, czy może być czystą energią, czy, czy to musi być energia, którą my sobie sami wyprodukujemy? Dlaczego mielibyśmy sami wyprodukować swoją energię, prawda? Myślę, że to są takie pytania, na które warto, o których warto rozmawiać i można na nie odpowiedzieć.
Wiemy, jak jest teraz. A jak myślicie o przyszłości, o inwestycjach? W którym kierunku podążają wasze myśli? Wiem, że nie wszystkie karty odkryjecie, no bo siedzi tutaj konkurencja i Beata was pilnuje, żebyście się nie pobili. Jakby było dwóch dyrektorów handlowych, to byłoby gorzej, wiecie. Ale na szczęście to są finansiści. To jak patrzycie w przyszłość? Czy możecie coś zmienić? Bo niektórzy mówią, że można osiągać więcej, a jednak zużywając mniej.
Akurat jeżeli chodzi o stal, to jest tak, że cykl życia tej stali to jest bardzo długi, tak? Czyli po zużyciu tej energii, taki średni cykl życia produktu stalowego, jak popatrzymy, jednorazowy jest wysoki, ale tak naprawdę tą stal wprowadzając do, do obiegu, do gospodarki, to cykl życia tego jest kilkudziesięcioletni. To nie jest tak jak, nie wiem, łyżeczka plastikowa, gdzie jest jednorazowe użycie, tak? Można powiedzieć liczone w minutach, czy nawet i w sekundach. Tutaj mówimy o zużyciu takim yy, i produkcji, która potem jest wykorzystywana najczęściej przez dziesiątki lat. I mało tego, najczęściej powraca z powrotem później no, w cyklu takim zamkniętym do produkcji. I to jest taki jeden, wydaje mi się, kluczowa rzecz tutaj, żeby rozróżnić może z innymi, z innymi produktami. Faktycznie, no nie wiem też, czy wszyscy są świadomi, ale faktycznie patrząc na taką produkcję w ogóle stali na świecie, nie tylko w Polsce, to i produkcję energii też elektrycznej, no to właśnie dochodzimy do takiego momentu, gdzie no prawdopodobnie w tym roku, może na początku przyszłego roku, no produkcja ze źródeł odnawialnych energii elektrycznej przewyższy produkcję z, z węgla.
No to jest oczywiście pokłosiem zmiany struktury produkcji w dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem, roku. Ponad trzydzieści procent już pochodziło z, z O Z E. Kilka lat i to będzie pięćdziesiąt procent, więc siłą rzeczy będziemy korzystali na tej, na tej zmianie struktury. Oczywiście można też próbować rozwijać jakieś tam własne źródła energii, czy korzystać, jakby bardziej celować w zużycie energii zielonej poprzez podpisywanie różnych tam umów o charakterze tym takich tak zwanych P P A-owych umów, które dają już jakby bezpośrednio, no, chciałem powiedzieć zużycie energii zielonej, ale to też nie jest takie proste, bo nawet jeżeli jest kontrakt P P A-owy podpisany, no to przecież nie tą energię zużywamy, tylko to się wszystko gdzieś tam w systemie energetycznym miesza.
Państwo reprezentują różne, różne firmy, różne branże i to ma ogromne znaczenie, bo branża stalowa jest energochłonna bardzo mocno, natomiast usługowa już nie tak bardzo, patrząc na wielkość zużycia. Tak, niektóre branże będą miały zwiększone zapotrzebowanie, aczkolwiek patrząc na cele E S G i cele dekarbonizacji, patrząc nawet na, czytając te cele na różnych stronach internetowych różnych firm, nie tylko tej firmy, której ja reprezentuję, a w tym momencie wypowiadam się we własnym imieniu, te cele dekarbonizacji i zużycia energii elektrycznej są postawione bardzo wysoko. Celuje się na ograniczenie zużycia energii, zastępując nowymi technologiami i mniej energochłonnymi technologiami. Ale od strony zakupowej, jak możemy przejść na tą zieloną energię bardzo, w bardzo różny sposób. Pan wspomniał o P P A-ach. To jest jedna z właśnie z umów, która kontraktuje zieloną energię z producentami, z, czasami jest to bezpośrednio z O Z E. To jest jedna z umów, która, która pozwala firmom zaspokoić ten cel dekarbonizacji.
Jeżeli chodzi o umowy P P A-owe, to są różne rodzaje. Oczywiście, jeżeli tam mówimy o tych, o tym hedgingu tak zwanym finansowym, to um, No różne tam się rzeczy dzieją.
To jest, tak, zgadza się.
Natomiast no, my, my akurat w swojej polityce mamy um, taką zasadę, że podpisujemy tylko um, P P A fizyczne i to z tak zwaną, um, z tak zwaną funkcją additionality. Nie wiem, jakie jest polskie um, słowo odpowiednie na to, ale to chodzi o to, że taka farma jest budowana konkretnie pod nasze potrzeby.
Mhm.
To nie jest, to nie jest farma, która już istnieje, ta energia jest już wpuszczona do sieci, my coś tam z tego zużywamy, reszta gdzieś tam jest przesyłana indziej, tylko konkretnie naprawdę jest budowana pod potrzeby Playa.
Kabelkiem do was podłączona?
Nie, kabelek nie jest podłączony.
No właśnie.
Oczywiście, że to przechodzi przez sieci energetyczne, dystrybucja. Do tego, żeby jak jest podpisywana umowa P P A, jest potrzebny też tak zwany ten sleeve, czyli umowa, umowa ze sprzedawcą. Natomiast wiemy, że gdyby nie nasze zapotrzebowanie i ta umowa, to ta farma by po prostu w ogóle nie powstała, czyli nie poprawiłaby tego miksu energetycznego, nie wpuściłaby tej dodatkowej zielonej energii do całego systemu energetycznego.
No ja nie jestem żadną dyrektorką finansową, nie jestem dyrektorką również w żadnej firmie energetycznej. Widzę natomiast no to, jak ta energetyka, jak ten biznes wpływają na naszą gospodarkę i na nasze bezpieczeństwo. No i mam też no, kilka przemyśleń, które, które chętnie dzisiaj, z którymi się chętnie podzielę i też na koniec odpowiem o, opowiem o tym naszym planie. No przede wszystkim tak na samym początku, no to my jako młode osoby, a my jako już działacze, działaczki, no generalnie myślę, że dotychczas mieliśmy taką dużą tendencję do tego, żeby do biznesu i do takich rozmów podchodzić z dużym dystansem i z niskim zaufaniem. No bo tyle z nas słyszy o tym i myślę, że no to, to nie jest jakaś tam nowa śpiewka, że no biznes dotychczas w dużej mierze, może nie dotyczy to państwa, mam nadzieję, ale no ten nasz model gospodarczy opiera się w dużej mierze na takich no, krótkoterminowych celach, nie biorąc pod uwagę tych kosztów, czy to wobec ludzi, czy to wobec przyrody, czy to już wobec no, klimatu i tego zmieniającego się świata. Natomiast no, ja wychodzę z założenia, że no, żyjemy już w takich czasach i, i te kryzysy, z którymi mamy do czynienia, one no, no nie ma innej opcji, aniżeli zmierzyć się z nimi razem, a paradoksalnie uważam, że dużo możemy wspólnie zdziałać. Bo jeżeli chodzi o, o sytuację naszą krajową i o sytuację transformacji energetycznej, no to jest tak, że mam wrażenie, że Wszystkich nas robi się trochę w konia. Bo rzeczywiście te zmiany się dzieją i już wiemy, że i w Europie, i na całym świecie tak naprawdę ten model energetyczny się zmienia. Odchodzimy od paliw kopalnych, o czym nie mówią tylko aktywistki i wiecie, jacyś radykalni ludzie na ulicy, ale mówi o tym chociażby Międzynarodowa Agencja Energetyczna, która już w zasadzie od trzech lat publikuje raporty mówiące o tym, że czas paliw kopalnych się kończy. Więc ten trend się dzieje. Widzimy, że jednocześnie te koszty energii z węgla i energii z paliw kopalnych rosną. No a Polska, która jest domem czarnego złota, ma niestety jedną z najdroższych energii w ogóle w Unii Europejskiej.
No tak, Dominika, przepraszam, ale ona rośnie dlatego ten koszt tego, tego prądu, nazwijmy tej energii z, z węgla, bo nakładamy na niego po prostu obciążenia.
No. No przede wszystkim myślę, że dla nas istotne jest widzieć, że ta transformacja energetyczna i przestawianie się na te tory, na O Z E, to jest coś, co, co jest takim już stałym priorytetem w biznesie, a nie tylko jakimś takim chwilowym trendem, bo teraz się mówi o E S G. No ja rozumiem, że, że dla wielu ta transformacja może być niewygodna i tak dalej, no ale to są niezbite fakty, że inwestowanie w O Z E to jest nie dość, że przyszłościowe, to dwa, że jakby to jest kierunek, który się opłaca i to nie są słowa moje i moja opinia, tylko chociażby prezes Enei ostatnio nawet miał takie, taką wypowiedź, że, że no wiadomo, że to energia wiatrowa, O Z E, magazyny energii i tak dalej, to jest ten kierunek. I my chcemy tego widzieć, w sensie dla nas to jest kwestia raz, że opłacalności, ale dwa, takiego też podstawowego bezpieczeństwa i poczucia, że ta nasza gospodarka jest, jest sensowna, działa w sposób odpowiedzialny i że, że ma to jakąś przyszłość. Natomiast to, co jest dla mnie istotne, to to, że no, no niestety no nasz system energetyczny, który jest w dużej mierze kształtowany przez państwowe spółki Skarbu Państwa, państwowe spółki energetyczne, no one niestety i, i przez ostatnie lata, jak nie dekady, to podejście polityczne było nieodpowiedzialne. No i tutaj my możemy oczywiście jako młode osoby się domagać i, i jak się spojrzy na opinię społeczną, no to to poparcie na rzecz transformacji jest ogromne. Tutaj mówimy o siedemdziesięciu pięciu procentach poparcia w Polsce. Natomiast no to, co robią kolejne koalicje rządzące, nie ułatwia tego procesu.
Za to nie odpowiadamy, ale zaraz zadam jeszcze jedno pytanie, tylko wcześniej powiem.
Tak, to głosujemy.
No jak głosujemy, ale no też macie ogromne przełożenie na to, na, na mówienie o jakichś priorytetach, mówienie o priorytetach dekarbonizacyjnych chociażby.
No dobrze, dobrze. No, no właśnie. Tak.
I to jest to, co, o czym my też piszemy właśnie w tym naszym planie na pokolenia, który jest taką jakąś naszą propozycją.
Czy ty miałabyś dla nas, jako, jako, jako tych osób, które odpowiadają za finanse, jakąś wskazówkę, na co powinniśmy położyć uwagę, Bo w tej lasagne, którą my decydujemy jako dyrektorzy finansowi, możemy więcej wydać na to lub na tamto. Znaczy nie zawsze mamy ostateczny głos, ale mamy jednak dość duży wpływ na, na innych decydentów, mówiąc o tym, że lepiej nam wydać pieniądze na coś, niż na coś innego. I w związku z tym, trochę słuchając was, chcielibyśmy się dowiedzieć, jak wy to widzicie. Nie? Co byście nam chcieli powiedzieć? Posłuchajcie, ja jakbym miała być dyrektorem finansowym, to
No, gdybym miała taką władzę i taki, taki kapitał, to przede wszystkim zaczęłabym od podstaw i zmodernizowała nasze sieci, zainwestowała dużą kasę w magazyny energii. No i odblokowała wreszcie energetykę wiatrową i skończyła tą odwieczną dramę o wiatraki, bo już wszyscy jesteśmy tym zmęczeni i naprawdę nikomu już to nie jest potrzebne, a energia z wiatru przy naszym potencjale mogłaby naprawdę te koszty obniżyć.
Pytanie, koszt. Mówimy o lasagne, też na tej sali rok temu, dwa lata temu mówiliśmy o kolorze arbuzowym, że jest, na początku jest zielone, ale jak się wydrapie, to jest dużo czerwonego.
tak,
Tak samo z O Z E. Pytanie, czy O Z E na pewno, metale ziem rzadkich, zużycie wody, zanieczyszczenie środowiska, wyrzucone oczywiście poza Europę, więc nie nasz problem, nie?
niby nic nie robimy.
Ale pytanie, tak patrząc, nie, nie patrząc nawet przez pryzmat ekologii, tylko patrząc przez pryzmat odporności długoterminowo. Czy to na pewno jest budowanie odporności? Bo te O Z E za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, ja wiem, na razie mamy gwarancje w umowach zapisane pewnie dwudziesto, dwudziestoletnie, przeciętnie na ogniwa, nie? Co będzie potem, kiedy w Europie nie ma produkcji O Z E? Co będzie potem? Czy my tak naprawdę nie zamieniamy uzależnienia od węglowodorów z Rosji na, węglo, na metale ziem rzadkich z Chin głównie?
O Z E daje nam e, jakiekolwiek bezpieczeństwo niezależności energetycznej, ale e, narzekamy na węgiel. Ja tutaj bym powiedziała, że tak, dlaczego mamy największą? Zgadza się, mam przegląd wszystkich giełd w całej Europie, Polska jest najdroższa. Mamy najdroższą energię w całej Europie. Patrząc również na Amerykę, na giełdy amerykańskie bądź na A P A C, tak, Polska ma najdroższą energię. Dlaczego? Nikt nie patrzy na to, że tak jak Bartosz tu bardzo fajnie wspomniałeś, na węgiel mamy nakładane bodajże z piętnaście podatków. Gdybyśmy odpodatkowali ten węgiel, wprowadzili nowe technologie wytwarzania energii z węgla, bo to jest najważniejsze.
Niskoemisyjne.
Tak, niskoemisyjne technologie wytwarzania energii z węgla, to by Polska byłaby potęgą.
Może najpierw te nowe moce energetyczne, no ale faktycznie jest tak, że nie pamiętam dokładnego procenta, pewnie między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent nowych mocy produkcyjnych w ogóle na świecie to są odnawialne źródła jednak. Także ten węgiel to Myślę, że to, to się już nie wróci. <laughs> Druga rzecz to jest taka, że to nie jest tak, że pomimo wszystkich tych oszczędności i tak dalej, zużycie energii na świecie spada. Nie, ono rośnie i to rośnie dosyć mocno. W Europie nie rośnie, bo po prostu przemysł się zamyka. To jest fakt, że cena energii w Europie jest wysoka i ona jest tak mniej więcej dwukrotnie wyższa niż w Stanach Zjednoczonych. Mniej więcej pięćdziesiąt procent wyższa niż w Chinach. No i produkcja ucieka po prostu tam, gdzie jest taniej. Natomiast to nie jest wszystko czarno-białe, bo się trzeba zastanowić, dlaczego tam jest taniej. I są różne przyczyny, są różne źródła pochodzenia tej energii. Myślę, że co do tej odnawialnej, no to jest taki kierunek, który z pewnością się będzie rozwijał. W Polsce to trochę chyba nie ma wyboru z tym węglem przez dłuższy czas, ale myślę, że jednak kierunek będzie w stronę tej, tej energii. Ważną rzeczą jest, żebyśmy my nie ograniczali tego zużycia energii elektrycznej, zamykając biznes, bo to nie jest tak, że się w Europie zamknie i go nie będzie. On będzie, tylko będzie w miejscach, gdzie być może jeszcze więcej tej energii jest potrzebne i ona pochodzi ze źródeł, które niekoniecznie byśmy lubili. I to może jeszcze jedną rzecz, że tu padło, że usługi to są takim biznesem, który nie zużywa energii. To jest, to jest mit, to jest absolutny mit, jak państwo sobie
Tak.
Się wydaje, że właśnie telekomy są <laughs> dobrym do-, przykładem, że tak nie jest.
popatrzycie. O, no nie wiem, osiemdziesiąt procent gospodarki amerykańskiej to są usługi i one zużywają najwięcej energii. Oczywiście Polska to jest głównie produkcja, jeszcze mniej usługi, ale to się bardzo dynamicznie zmienia, także to ten mit bym chciał trochę obalić.
Ale to się bardzo dynamicznie zmienia.
Natomiast jeszcze P P A tak bardzo krótko, one rzeczywiście wspierają rozwój zielonej energii. Czy one są fizyczne, czy one są finansowe, to już jest, to jest technikalia. Te finansowe to one częściej służą wspieraniu tej energii poza Polską, bo nie da się wesprzeć rozwoju energii zielonej poza Polską, na przykład farmy jakiejś wiatrowej, fizycznym, bo jest to niemożliwe technicznie, prawnie, z różnych przyczyn.
Zachęcam do dyskusji kuluarowych. Dziękuję bardzo za wasz udział w panelu. Dziękuję za ten głos trochę z boku, Dominiko. Mam nadzieję, że teraz bardziej rozumiesz nas, rozumiesz bardziej biznes, my trochę bardziej rozumiemy was i zachęcam was do dyskusji. Dziękuję bardzo. Zapraszam do następnego panelu.
Dziękuję bardzo.